Cześć, dzień dobry. E, słuchajcie, mam na Instagramie jedną dziewczynę, która e, regularnie gdzieś około co miesiąc pyta mnie, kiedy będzie odcinek z roletami. E, no i ja już jej obiecałam, że dobra, okej, nagram ten odcinek, chociażby ze względów takich technicznych, co mamy i tak dalej. E, serdecznie Cię pozdrawiam, więc stwierdziłam, że po prostu nagram już ten odcinek, powiem Wam, ile zapłaciliśmy, jakie mamy modele, jakie przewody i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie takie techniczne rzeczy. Ale e, no ja Wam nie powiem, czy te rolety są fajne. Pogadamy sobie chwilę o tym, dlaczego my zdecydowaliśmy się na rolety zewnętrzne, a nie na żaluzje. E, Powiem Wam dopiero, jak one nam się sprawdzają za jakiś czas, jak już tutaj zamieszkamy i jak przede wszystkim będziemy je użytkować, bo my no tak naprawdę od zamontowania, od uruchomienia tych rolet ich później nie uruchamialiśmy z prostej przyczyny, bo po prostu nie mamy podłączonych łączników. To tyle. <laughs> Więc no myślę, że już niebawem sobie to zrobimy, bo za niedługo będziemy malować ściany, więc na spokojnie wtedy sobie pomontujemy wszystkie te włączniki i mam nadzieję, że z tymi roletami będzie wszystko ok. My się zdecydowaliśmy na rolety we wszystkich oknach i może jeśli chodzi o ten temat, czy rolety, czy żaluzje. Powiem Wam tak, my od początku wiedzieliśmy, że coś na tych oknach zamontować chcemy. Nie wyobrażam sobie, mieszkając na parterze, w domu parterowym, nie zrobić czegoś takiego. Gdzieś tam ta prywatność dla mnie ma bardzo duże znaczenie i to, żeby po prostu można było wieczorem zasłonić się, jest dla mnie dość istotne. Można to oczywiście zrobić za pomocą rolet zewnętrznych i za pomocą żaluzji zewnętrznych. Dlaczego zdecydowaliśmy się na rolety, a nie żaluzje? Po pierwsze, dlatego, że były tańsze. <laughs> Jeśli chodzi o żaluzje, no to musicie zazwyczaj zapłacić za nie dwa razy więcej i ja nie do końca rozumiem, z czego to wynika. W sensie, no rozumiem, że one mogą być droższe w, w produkcji i tak dalej, ale nie do końca rozumiem, dlaczego ludzie się na nie decydują. Wydaje mi się, moim zdaniem oczywiście, rolety te zewnętrzne mają więcej tych zalet. Po pierwsze, możecie mówić co chcecie, że rolety nie są antywłamaniowe i ja oczywiście też nie uważam, aby były one antywłamaniowe, ale jednak no, robią jakiś tam opór temu złodziejowi, jednak no, musi je też rozmontować, jak je rozmontuje w jakiś sposób, to narobi trochę hałasu, więc wydaje mi się, że pod względem takim antywłamaniowym lepiej je mieć niż nie mieć. Oczywiście ja mówię tutaj o takich standardowych roletach zewnętrznych, bo wiem, że istnieją takie typowe rolety antywłamaniowe. My oczywiście się w takie nie zaopatrzyliśmy, u nas to są po prostu zwykłe e, rolety.
No, uważam, że jest to jakaś tam przeszkoda dla tego złodzieja i tak samo względem mm, termiki domu uważam, że one działają na plus. Jednak okna to jest miejsce, gdzie dom wychładza nam się najbardziej. Pomimo świetnego montażu zazwyczaj e, gdzieś tam no, jakaś część tego ciepła ucieka nam przez te okna, a po zasłonięciu rolet jednak mimo wszystko troszeczkę będzie to mm, taka bariera dla tego chociażby wiatru, e, no bo tak naprawdę możecie się zdziwić, e, bardziej wychładza nam dom wiatr niż mróz na przykład. E, bo jeżeli będą duże mrozy i wiatr, no to jest tragedia, to wtedy dom bardzo mocno się wychładza. A jeżeli są na przykład duże mrozy, a tego wiatru nie ma, to ten dom nie wychładza się aż tak. Więc te rolety zawsze będą stawiały jakiś tam opór temu wiatrowi. No i zawsze gdzieś tam tego ciepła troszeczkę mniej będzie uciekało. Jeśli chodzi o względy um, sterowania światłem, jakby regulowania sobie dopływu tego światła do domu, to tutaj absolutnie żaluzje będą lepsze. Więc jeśli zależy Wam na tym, żeby rzeczywiście um, sterować sobie bardzo mocno tym, ile światła wpada do naszego domu, no to uważam, że lepiej zdecydować się na żaluzje. Jeśli chodzi o rolety, to one mają ten minus, że nie powinno się ich jakby stosować połowicznie, czyli rolety powinny być albo odsłonięte w stu procentach, albo zasłonięte w stu procentach, albo ewentualnie tak odsunięte na zasadzie, że tylko te, wiecie, szczelinki, te dziurki będą rozsunięte, żeby trochę światła wpadało do domu, ale to jest naprawdę tak mała ilość, że to ewentualnie można sobie rano, żeby, żeby był jakiś dopływ światła, ale to absolutnie nie doświetli Wam w ciągu dnia mm, domu. No i przez te mikroszczeliny ewentualnie możecie to sobie zrobić. Producenci nie zalecają absolutnie, żeby um, rolety były odsłonięte do połowy, gdyż może to skutkować pęknięciem szyby, ponieważ wtedy szyba nie nagrzewa się równomiernie i może się stać tak, że, że rzeczywiście ta szyba strzeli. My też dostaliśmy takie zalecenia, dostaliśmy je ponownie, gdy nam szyba rzeczywiście strzeliła. U nas akurat nie była to kwestia mm, rolet zasłoniętych do połowy, bo tak jak mówimy, tych rolet w ogóle nie używaliśmy jeszcze. Ale też wtedy dostaliśmy taką informację, żeby tych rolet nie zasłaniać do połowy. Więc jeśli Wam zależy na sterowaniu światła, no to żaluzje, ale uważam, że najlepszym rozwiązaniem, my takie rozwiązanie chyba sobie zastosujemy, przynajmniej w niektórych oknach u nas w domu, że na zewnątrz będziemy mieli rzeczywiście te rolety zewnętrzne, dzięki którym będziemy w stanie się totalnie odciąć od światła. To też jest bardzo fajne dla osób, które na przykład, nie wiem, pracują na nocki i przychodzą do domu nie wiem, rano czy tam po południu i chcą się zdrzemnąć, no to mogą sobie automatycznie zrobić noc, odcinając cały dopływ światła w domu, więc to jest na pewno super. A to, co my chcemy zastosować, no to żaluzje, ale wewnętrzne. Takie, wiecie, które nadają jeszcze dodatkowego klimatu. Myślę, że fajnie to będzie wyglądało w kuchni. Fajne są takie żaluzje bambusowe, drewniane w kolorze drewna. To naprawdę świetnie wygląda, jeśli chodzi o wnętrza. No i w tym momencie osiągniemy wszystko to, co dają żaluzje zewnętrzne, no bo będziemy je mieli wewnętrznie, więc będziemy mogli sterować sobie tym światłem. A na zewnątrz, w razie czego będziemy mogli się całkowicie od tego światła odciąć, tym samym troszeczkę od wiatru, no i tym samym troszeczkę od tych, powiedzmy, <laughs> złodziei. Jeśli chodzi o żaluzje, to ja tutaj widzę też taki minus, że one bardzo często falują przy, przy wiatrach, bardzo często jak jest wiatr, jak jest wietrznie, to trzeba je mm, zwinąć do góry, bo one po prostu mogą nam uderzyć o okno i uszkodzić okno albo się powyginać w jakiś sposób, więc to też jest ogromny minus. Jeśli chodzi o czyszczenie, no na pewno są gorsze w kwestii czyszczenia niż takie zwykłe rolety, ale i to, i to będzie się brudziło, więc tutaj nie skupiałabym jakoś bardzo uwagi. Przede wszystkim mnie bardzo, bardzo mocno zniechęca do nich ta cena, a jeśli chodzi o względy wizualne, no to totalnie jestem za roletami, żaluzjami, więc no tutaj dlatego my sobie znaleźliśmy taki półśrodek, bo będziemy mieli te rolety zewnętrzne, zachowamy sobie wszystkie jakby atuty tych rolet i będziemy mieli żaluzje wewnętrzne i też tak naprawdę zachowamy sobie wszystkie atuty tych żaluzji zewnętrznych. No jedynie one mogą mieć taki minus, że nie będą sterowane, wiecie, z telefonu czy z przycisku, tylko podejrzewam, że będą na jakimś tam sznureczku. Więc ja jestem fanką rolet zewnętrznych. Myślę, że gdybyśmy się budowali drugi raz, to też bym się na takie rozwiązanie zdecydowała. Um, już nawet nie chodzi o tylko względy finansowe, ale właśnie o względy praktyczne. Trochę bym się bała tych e, żaluzji zewnętrznych, ale jeśli je macie, to koniecznie dajcie znać, jak Wam się sprawdzają, bo może jestem w dużym błędzie i może są o wiele, wiele lepsze niż te takie rolety zewnętrzne. Na pewno ja Wam swoją opinię dam jeszcze po jakimś czasie, a dzisiaj przygotowałam sobie notatkę właśnie z tego, co za rolety mamy, jakie silniki i troszeczkę Wam o tym opowiem, bo właśnie były o to pytania. Jeśli chodzi o kolor tych rolet, to one nie są antracytowe, tylko są też czarne, tak samo jak okna. No na pewno będziemy klnąć, na pewno będziemy klnąć na nie, bo u nas szczególnie po jednej stronie domu bardzo się kurzy.
Więc tam na pewno te rolety będą się brudzić, ale no jakoś nie wyobrażałam sobie innego koloru do, do czarnych okien, chociaż teraz pewnie wybrałabym w kolorze drewna okna i tym samym w kolorze drewna rolety. Jeśli chodzi o włączniki, to my zdecydowaliśmy się na włączniki nie przy oknach, czyli nie tak jak tutaj mam za sobą okno, to nie przy oknie włącznik do rolety, tylko przy drzwiach. Przy każdym pomieszczeniu, właśnie tam, gdzie mamy włącznik światła, tam też zrobiliśmy sobie włącznik do rolet, z tego względu, że według mnie jest to wygodniejsze rozwiązanie. Czy to jak wstajemy zapalać światło, no to też możemy sobie sterować tymi roletami, czy to po prostu jak wchodzimy do każdego z pomieszczeń, żeby zasunąć rolety na przykład na wieczór, to nie będziemy musieli iść na koniec pokoju do okna, żeby tam przycisnąć, tylko po prostu przy wejściu. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać, ale wydaje mi się, że jest to wygodniejsze rozwiązanie. To, co bym ewentualnie zmieniła, to umiejscowienie tego włącznika do łazienki, bo akurat wydaje mi się, że w łazience wygodniej jest sterować tym od środka, no bo jednak wchodzimy do tej łazienki, chcemy się wykąpać o różnych porach, więc może lepiej byłoby sterować rzeczywiście od środka, a mamy to też jakby na zewnątrz łazienki przy drzwiach, tam gdzie włącznik światła. No ale to też wyjdzie w praniu tak naprawdę, jak nam się to będzie użytkować. Ok, nie gadam już więcej, skupiam się na tych aspektach technicznych, na których Wam chyba najbardziej zależało. Jeśli chodzi o przewody, to my mieliśmy cztery razy półtora. Wiem, że na to też trzeba później zwrócić uwagę podczas robienia instalacji. Nas elektryk bardzo dopytywał właśnie o to, jakie mamy przewody w tych roletach, żeby odpowiednio zrobić instalację elektryczną. No i jeśli chodzi o same rolety, to są to rolety Aluprof S P myślnik E, gdzieś tutaj Wam napiszę dokładnie. Jeśli chodzi o silniki, to są to silniki przewodowe Somfy, dokładnie A S A. One są sterowane z klawisza. Nie wiem, czy można w jakiś sposób dodać moduły, żeby je można było sterować z telefonu. My sobie to załatwiliśmy w bardzo prosty sposób, czyli dodaliśmy sobie do naszych puszek, a w zasadzie dopiero dodamy, moduły z Simona, Simona Go, które będą nam pozwalały właśnie na sterowanie tych rolet z telefonu, ustawianie różnego rodzaju scenariuszy, czyli żeby na przykład o siódmej rano otwierały się tam, wiecie, na trzydzieści procent, o ósmej rano otwierały się na sto procent. Będziemy mogli sobie ustawić, że na przykład po zachodzie słońca, żeby się zasuwały i różnego rodzaju takie scenariusze, które myślę, że będą przydatne i myślę, że będziemy z nich korzystać. Jeśli chodzi o detekcję przeszkód, no to my się na nią zdecydowaliśmy.
No bo myślę, że to już jest taki standard, jeżeli postawimy sobie jakąś doniczkę na parapecie czy cokolwiek, jakąś przeszkodę, to ta roleta po prostu się zatrzyma, więc to jest super. I teraz tak, jeśli chodzi o pancerze, to my mamy, zaraz Wam policzę ile okien, ale tak, na pewno jeśli chodzi o to duże czterometrowe okno Smart Slide, to tutaj nie dało się zrobić jednej dużej rolety i musieliśmy zrobić dwie dwumetrowe. I to rozwiązanie jest moim zdaniem nawet lepsze, jeżeli, niż jeżeli by to miała być jedna wielka roleta, bo możemy sobie jedną część okna odsłonić, drugą część okna zasłonić. E, także to uważam za fajne rozwiązanie. No i tutaj są dwa pancerze i dwa silniki i za to zapłaciliśmy dwa tysiące dziewięćset czterdzieści pięć złotych. To, co warto też zaznaczyć, to te ceny, które ja Wam podaję, są z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo wtedy zaczęliśmy budowę, wtedy robiliśmy wyceny na okna i wtedy też były montowane. Chociaż montowane chyba były w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale w każdym razie umowa, jakby ceny, wycena jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc no te ceny raczej będą mocno nieaktualne. Myślę, że mm, ładnych kilkadziesiąt procent teraz trzeba niestety do tego doliczyć. No ale pytaliście, więc e, odpowiadam. I to okno w salonie było najdroższe. W każdym razie później zapłaciliśmy pięćset siedemdziesiąt pięć złotych za jeden pancerz, jeden silnik, później trzysta dwadzieścia pięć, sześćset dwadzieścia cztery, tysiąc sto dziewięćdziesiąt. E, później mamy te okna, które mają wymiar sto osiemdziesiąt na sto pięćdziesiąt, to tam dwie sztuki kosztowały tysiąc siedemset trzydzieści cztery, później też czterysta dziewięćdziesiąt siedem, no i za dziewięć sztuk, czyli mamy osiem okien, ale dziewięć jakby sztuk pancerzy, dziewięć silników. Zapłaciliśmy jeszcze dodatkowo dziewięć razy dwieście siedemdziesiąt złotych za tą detekcję przeszkód, czyli dwa tysiące czterysta trzydzieści złotych. Jeśli chodzi o montaż tych dziewięciu pancerzy, no to tutaj każdy kosztował stówkę, więc dziewięćset złotych. Łącznie z V A T-em ośmioprocentowym zapłaciliśmy dwanaście tysięcy sto osiemnaście złotych brutto, więc e, tak się prezentują mm, informacje dotyczące naszych rolet. Nie wiem, czy jakkolwiek ten filmik Wam pomógł. Być może rzeczywiście mm, ktoś był ciekawy, na jakie się modele zdecydowaliśmy i na jakie silniki. E, szczerze mówiąc, jakoś nie zagłębialiśmy się w ten temat. Mam nadzieję, że te silniki będą ok. No, z tego, co czytałam, te silniki Somfy, Somfy nie są złe, więc mam nadzieję, że tak będzie i mam nadzieję, że będą one nam służyć długie, długie lata. Jak będzie, jak się będą spróbować, to na pewno mm, będę Wam relacjonować tutaj na kanale e, bądź też na Instagramie, na którego Was zapraszam. Tutaj Wam wrzucam nazwę. No i tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie i liczę na informacje w komentarzach, co Wy byście wybrali, czy rolety, czy żaluzje. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, pa pa!